Cześć baranki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. E, zobaczmy, jaka będzie energia tego dnia dla Was. Cesarzowa. Cesarzowa to dobrobyt, czyli może się dobrze dziać, powiedziałabym, w czwartek. Możecie dostać jakąś podwyżkę, możecie rozmawiać o jakichś pieniądzach. W ogóle może się wszystko udawać i rodzinnie, i zawodowo. To karta, która mówi o tym, że możecie tego dnia się wybrać do fryzjera, pomyśleć o sobie, coś sobie kupić, jakiś prezent sobie zrobić. Więc to taka karta też o to, która mówi o tym, żeby o siebie troszeczkę zadbać, pomyśleć o sobie, zatrzymać się nad sobą na tej zasadzie. Ale to również karta, która może sugerować na przykład jakiś pobyt gdzieś na łonie natury. E, może mówić o tym, żeby się skontaktować na przykład z matką, w ogóle gdzieś tutaj bliskie relacje rodzinne, czyli nawiązać jakiś dialog, z kimś porozmawiać, z rodziny na przykład, z kimś, z kim może e, nie rozmawialiście ostatnio, więc no taka karta, która mówi o tym, że będzie dobrze wszystko, że wszystko dobrze się poukłada. Jeśli jesteście w jakiejś trudnej sytuacji, to cesarzowa daje nadzieję na to, że będzie dobrze. Ona mówi o tym, żeby być pewnym siebie, zdecydowanym, żeby dążyć do swoich celów, realizować to, co chcecie osiągnąć. Do usłyszenia. Cześć. Cześć byczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. Zobaczmy, co może się tutaj wydarzyć dla Was. W czwartek. Byczki. Pustelnik to karta, która mówi o tym, że możecie mieć do czynienia z kimś spod znaku panny, ale może mówić o tym, że potrzeba czasu na coś, potrzeba czasu, żeby nad czymś się zastanowić, potrzeba czasu, żeby coś przemyśleć, żeby coś przeanalizować, żeby coś w sobie na przykład odkryć. Również zalecam medytację tego dnia, spokój, ciszę. To karta, która mówi o tym, że warto tego dnia na przykład znaleźć dla siebie chwilę samotności, żeby chociażby pobyć samemu ze sobą, samemu z swoimi myślami, samemu z swoim, jakbym powiedziała, z taką duszą, tak, z wnętrzem, żeby tutaj pomyśleć o sobie tego dnia, ale o sobie w sposób taki właśnie wydobycia jakichś informacji o sobie, że możecie się czegoś dowiedzieć. To mogą być bardzo głębokie jakieś spostrzeżenia tak naprawdę. To karta, która mówi o tym, że możecie chcieć stronić tego dnia też od towarzystwa, raczej będziecie chcieli być samotni, a będziecie chcieli właśnie mieć ten czas dla siebie, chociażby po to, żeby, nie wiem, poczytać książkę, pooglądać telewizję, ale żeby być samemu. Może być tak, że niektórzy z Was mogą mieć takie poczucie właśnie pustki, poczucie samotności tego dnia. Do usłyszenia, cześć.
Cześć bliźnięta, witam Was w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. Zobaczmy, jaka energia się pokazuje w czwartek dla Was. Siedem mieczy, no bardziej taka ostrzegawcza energia, ostrzegająca Was przed jakimiś oszustami, osobami, które chcą Was w jakiś sposób, w jakiś sposób zdyskredytować, bym powiedziała, wykorzystać. Osoby nieuczciwe, które chcą Was wykorzystać na przykład na to, na faktury jakieś, na pieniądze, na uczucia, na informacje. Gdzieś tutaj będą tak drążyć, udawać przyjaciela, żeby tylko zdobyć to, co ich interesuje, po to, by móc wykorzystać to przeciwko Wam. Więc uważajcie tego dnia też na osoby, na złodziei po prostu, na oszustów. Miejcie torebkę, portfel, kartę kredytową przy sobie. Pilnujcie tego. To taki dzień, kiedy ktoś może po prostu, albo sytuacja może być na przykład niekorzystna, jakaś może pojawić się promocja, coś możecie chcieć zakupić i to będzie dla Was niekorzystne, po prostu na tym stracicie. Więc też tutaj, jeśli jakieś umowy musicie podpisać tego dnia, to dokładnie je czytajcie. Zwracajcie uwagę w ogóle, z kim podpisujecie te umowy. Czy to jest faktycznie osoba warta tego, żeby z nią w ogóle wchodzić w cokolwiek, tak? Bo no tutaj się pojawia nieciekawa osoba tak naprawdę. Ktoś, kto jest nieszczery, ktoś, kto obgaduje, dwulicowy jest. No tak jak mówię, drąży wszystko przeciwko Wam, gdzieś chce podkładać nogi. No w pracy możecie mieć też taką osobę, tak? Więc no udającą przyjaciela, a tak naprawdę to tylko robiącą wszystko, żeby Wam zaszkodzić. Są tacy ludzie niestety. Do usłyszenia. Cześć. Raczki, witajcie w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. Co może się wydarzyć pierwszego sierpnia? Zobaczmy. Dla Was, kochankowie, jakiś wybór, jakaś, o, jakieś opcje, jakieś szanse, możliwości. Powiedziałabym, że możecie stanąć na rozdrożu, możecie zastanawiać się, nie móc, nie chcieć, podjąć jakiejś decyzji, bardzo ważnej decyzji tak naprawdę. Decyzji, która zakańcza coś i rozpoczyna coś innego, albo zakańcza coś i pozwala iść inną drogą, w innym kierunku, więc tutaj jakieś wybory. Będziecie się nad czymś mocno zastanawiać, e, jakiś dylemat będziecie mieć. No dobrze by było wybrać, e, zdecydować się tego dnia, ale jakoś jeśli będziecie na coś decydować, to pomyślcie najpierw o tych konsekwencjach, e, które po prostu Was czekają po wyborze jednej z dróg.
E, więc dobrze się zastanówcie. To taka karta też, która mówi o, równo, o rozważności, żeby doskonale się zastanowić nad tym, czego chcecie, co chcecie osiągnąć, na czym Wam zależy. Więc wypunktujcie sobie to, te najważniejsze takie kwestie, zanim podejmiecie wybór i zastanówcie się dobrze, czego tak naprawdę chcecie, bo jak podejmiecie już decyzję, no to ona będzie no, nieodwracalna, powiedzmy, tak? Nie da się czegoś później naprawić. Natomiast tutaj dla niektórych osób mogą się pojawić kwestie trójkątne, czyli kwestie też problematyczne tak naprawdę. Być może, być może ktoś uwikła się w jakąś relację taką, powiedzmy, pozapartnerską. Może poznajecie kogoś, może już znacie kogoś, no to jakiś flirt, romans może się stworzyć tego dnia również. No więc karta też mówi o takich sytuacjach. Do usłyszenia. Cześć. Cześć lwy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. Zobaczmy, co może się wydarzyć, jaka energia Was czeka. Królowa Mieczy, no to taka energia troszeczkę podejścia na chłodno, analitycznie, przemyślanie wszystko. Być może będziecie załatwiać coś w urzędach, może będziecie mieć jakieś no, do czynienia, rozmowy jakieś z urzędnikami, z osobami jakimiś, które mają, które są na stanowiskach. To może być szefowa, kierownik jakiś, tak? To może być ktoś, kto zarządza czymś, ale to mogą być osoby w mundurach, to może być lekarz, to może być policjant. Więc gdzieś tutaj też jakieś ważne rozmowy. Może ktoś idzie na rozmowę kwalifikacyjną tego dnia, będzie, albo ktoś inny będzie przeprowadzał bardzo ważne rozmowy. Może chcecie się kogoś doradzić, na przykład w kwestiach prawnych. No, może kogoś w kwestiach takich, w których ta osoba jest biegła. A może po prostu chcecie się doradzić kogoś, kto no właśnie ma takie inne, takie chłodne spojrzenie na pewne sprawy. Więc jest taki powściągliwy, ale jest szczery do bólu i potrafi, no tak bez ogródek o czymś powiedzieć, więc może właśnie ta szczerość jest potrzebna tego dnia. Może to Wy powinniście być tacy tego dnia, może powinniście podjąć jakieś decyzje, jeśli jesteście w jakichś takich sytuacjach, no, gdzie trzeba o czymś zadecydować, no to przede wszystkim karta Wam radzi, żebyście podeszli do pewnych spraw właśnie tak na chłodno, obiektywnie, sprawiedliwie również, no żebyście przemyśleli wszystkie opcje, wszystkie za, przeciw. No to taka karta rozsądku, bym powiedziała, więc możecie mieć też do czynienia z osobami z żywiołu powietrza, czyli waga, bliźnięta, wodnik. Pozdrawiam, cześć.
Cześć Panny, witam Was. Zobaczmy, jakie przesłania z kart tarota będą na czwartek, pierwszego sierpnia. Wisielec. Wisielec to karta, która mówi o tym, żeby się nie spieszyć. Mówi o tym, że tu może się coś opóźnić, coś może się spóźnić, może będziecie musieli poczekać dłużej na przykład w kolejce do lekarza, może ktoś odwołać jakąś wizytę, jakieś spotkanie. Więc tutaj wszystko może się dziać pomału, może stanąć w miejscu, bym powiedziała, tak? Czyli może się nic po prostu nie zadziać. Być może czekacie na coś, na jakąś informację, na jakąś wiadomość, na czyjś przyjazd, a tutaj się coś może pokomplikować. Ktoś może odwołać, ktoś może się spóźnić, ktoś może pozmieniać plany. Więc to jest taka karta, kiedy coś spowalnia, bym powiedziała. Spowalnia po to, żeby można było wyciągnąć jakieś wnioski z tych sytuacji, żeby można było się zastanowić nad tą sytuacją może troszeczkę głębiej, może spojrzeć na to troszeczkę w inny sposób, na pewne rzeczy. Być może jest tak, że w ciągłym biegu nie dostrzegacie czegoś, więc karta Wisielca mówi, że ten dzień przeznacz sobie na przykład na to, żeby stanąć na chwilę, żeby troszeczkę spowolnić tempo biegu, żeby zatrzymać się, przemyśleć, pomyśleć nad czymś. Być może dojdziesz do fajnych wniosków, być może dojdziesz do wniosków takich kluczowych dla Ciebie w jakiejś tam sprawie. Tylko po prostu podejść do tego spokojnie, spokojnie, przemyśl, po, po prostu spokojnie i, i nie spiesz się w niczym, tak? Tutaj ja bym powiedziała, że właśnie ten czas gra na Twoją korzyść, w sensie oczywiście tego, żeby wszystko na spokojnie, pomalutku, zastanowić się, rozważyć. Tutaj liczy się to, co sobie pomyślisz, nad czym się będziesz skupiał, nad czym się będziesz zastanawiał, bo może Cię to doprowadzić właśnie do jakiegoś, do jakichś takich wniosków bardzo kluczowych, tak bym powiedziała, czy bardzo ważnych dla Ciebie. Do usłyszenia. Cześć. Cześć Wagi, witam Was w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. Zobaczmy, jaka będzie energia tego dnia. Cesarzowa. No piękna energia. To energia, kiedy wszystko się udaje. To energia, kiedy jest taka yy, płodność, kiedy jest dobrobyt, kiedy yy, nawet jeśli są jakieś problemy, to potrafi się im sprostać tak naprawdę. No cesarzowa to jest kobieta pewna siebie. To jest ktoś, kto jest niezależny, ktoś, kto potrafi zadbać o swoje interesy, o siebie przede wszystkim też, o siebie, swoją rodzinę. Także tutaj to dobro jest na pierwszym miejscu, powiedziałabym. Cesarzowa może mówić o tym, żeby się na przykład porozumieć z matką, siostrą, z kimś z rodziny, że tutaj być może nie rozmawialiście dawno, a może warto by było właśnie odnowić kontakt, porozmawiać, może spotkać się. Może mówić o tym, żeby pomyśleć o sobie właśnie w kontekście jakiegoś fryzjera, jakiejś kosmetyczki, nie wiem, jakiejś tam stylizacji, może kupić sobie coś, zrobić sobie prezent, więc gdzieś tutaj taką przyjemność sobie sprawić.
Ale karta cesarzowej może mówić o dobrobycie, czyli o tym, że sprawy w firmie na przykład dobrze się układają tego dnia, że tutaj zawieramy dobre transakcje, potrafimy zadbać o swoje interesy, tak? Więc jest to bardzo dobra karta na jakiekolwiek finanse, pieniądze, w ogóle na siebie tak naprawdę. To karta dobrobytu, tak jak już wspominałam wcześniej. Możliwe, że ktoś będzie chciał z Was gdzieś pojechać, na przykład na wieś, może gdzieś na łono przyrody, może gdzieś jesteście na wczasach, zwiedzacie coś, więc gdzieś tutaj jakiś taki też relaks. Pozdrawiam, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. Jaka energia będzie dla Was, Skorpiony? Dziewięć buław. Dziewięć buław może mówić o tym, że jesteście asertywni, że jesteście nieufni w stosunku do kogoś, do czegoś, do jakiejś sytuacji, tak? Wyciągacie wnioski z, w tym dniu z poprzednich lekcji, czyli jeśli jakaś sytuacja powieli się, powtórzy, to, to po prostu nie popełnicie tego samego błędu. A więc tutaj to jest bardzo dobre. Może być też tak, że niektórzy z Was będą odgradzać się na przykład od jakiejś sytuacji osób, od czegoś, co Wam w jakiś sposób nie odpowiada, co, no, co po prostu albo z kim nie chcecie mieć do czynienia, więc to jest taka karta właśnie przez to asertywna, że po prostu powiem, nie chcę z Tobą rozmawiać, tak? I odejdę, więc, mm, więc to jest też dobre. Z drugiej strony to karta, która może mówić o tym, że stawia się mury, czyli nie pozwala się na przykład komuś dotrzeć do siebie, no nie pozwala się na jakieś takie kwestie, stawia się granice, więc to w zależności od sytuacji, to może być dobre, nie do końca zawsze jest dobre stawianie granic. E, Zwłaszcza jeśli ktoś chce dla nas dobrze, tak? No różne sytuacje możecie spotkać na swojej drodze, w każdym bądź razie to karta też, która mówi o tym, że walczy się o siebie, dba się o siebie i przede wszystkim chce się postępować według jakichś zasad, reguł, e, takich, które Wam odpowiadają. No i tego właśnie się będziecie trzymać tego dnia. Tutaj nie ma drogi na skróty, tylko raczej jest pilnowanie tego właśnie, żeby było tak, a nie inaczej. Tak jak ja chcę, tak jak są jakieś przepisy, tak jak są jakieś, nie wiem, zasady, a nie tak jakby ktoś inny chciał. Do usłyszenia. Cześć. Witam Was, Strzelce, w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. Zobaczmy, co może się wydarzyć tego dnia. Sprawiedliwość.
No, możecie podpisywać jakieś umowy tego dnia. Możecie mieć do czynienia z sądami, z, z adwokatem na przykład. Być może ktoś z Was po prostu idzie po poradę do adwokata, jakiegoś radca prawny, komornik. Osoby, które są funkcyjne, powiedziałabym, ale pełnią takie role trochę sprawiedliwe. Więc gdzieś tam właśnie tej sprawiedliwości, tak, strzegą, obiektywizmu. Więc takie oficjalne osoby, więc z takimi ludźmi możecie mieć do czynienia tego dnia. Może będziecie po prostu musieli jakieś sprawy załatwić, może jakieś pismo trzeba donieść, może coś trzeba napisać, może o czymś trzeba porozmawiać z tą osobą, więc nie bójcie się rozmawiać tak naprawdę. No, sprawiedliwość mówi o konsekwencjach też pewnych czynów. Jeżeli coś, to karta, która mówi o tym, że jeżeli coś robiliśmy wbrew czemuś, na przykład wbrew prawu, no to musimy ponieść tego konsekwencje. Ale jeżeli robiliśmy dobrze, trzymaliśmy się pewnych zasad, reguł, to też poniesiemy tego konsekwencje zapewne pozytywne. W każdym bądź razie to taka karta rozliczeń w pewnym sensie również. Sprawiedliwości, obiektywizmu. E, możecie podejmować decyzje właśnie w sposób wy lub ktoś, jakiś organ, w sposób właśnie bardzo sprawiedliwy, rozliczając wszystkiego, więc dlatego mówię, to karta, która mówi o tym, że no warto, warto tego dnia na przykład postępować uczciwie, sprawiedliwie, e, mieć takie obiektywne podejście do pewnych rzeczy, nie oceniać nikogo w sposób zwłaszcza subiektywny, tylko patrzeć obiektywnie na pewne rzeczy, ale przede wszystkim oceniać tą wartość tych ludzi. No, powiedzmy, nie patrzeć oczami, tylko tym, co się zrobiło, tym, co się zrealizowało, tym, co ktoś potrafi pokazać. Być może charakterem, osobowością, tak? Więc takie decyzje podejmujcie też tego dnia, jeśli nie macie do czynienia na przykład z jakimiś właśnie oficjalnymi sprawami. Natomiast jeśli podpisujecie coś, umowy, no to tutaj jest ważna, ważna wskazówka, żeby czytać. Czytać dokładnie, dowiadywać się, co jest tam napisane. Jeśli czegoś nie rozumiecie, pytajcie, bo może u notariusza coś podpisujecie, tak? No to są ważne dokumenty, więc żebyście po prostu nie żałowali później właśnie jakichś tam swoich decyzji czy czegoś, że nie, nie tak chcieliście, tak? Chcieliście zupełnie inaczej pewne sprawy rozegrać, a podpisaliście się pod czymś innym. Pozdrawiam, cześć. Cześć Koziorożce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. Zobaczmy, jaka będzie energia tego dnia.
Trójeczka buław, no piękna energia, bo to karta takiego rozwoju, to karta realizacji swoich marzeń, planów, zamierzeń, to jest pójście do przodu, to podróże również, czyli jakiś wyjazd, być może jakieś spotkanie z kimś, może biznesowe, może osobiste. To karta, która mówi, że coś się już dzieje, coś się zadziało, gdzieś już zasadziliśmy jakieś ziarnko, które zaczęło kiełkować i widzimy wyniki pewnych rzeczy. I dzięki temu, że widzimy te wyniki, to to nas pcha, popycha dalej, żeby działać w tym kierunku, że to jest właściwy kierunek, zwłaszcza jeśli widzimy jakieś efekty swoich działań, jeśli coś przynosi nam jakieś korzyści, to tym bardziej chcemy iść w tą stronę, więc to jest właśnie taka karta, która popycha do tego, żeby realizować siebie, żeby realizować to, co nam wychodzi, te nasze projekty, nasze zamierzenia, nasze kierunki, w którym chcemy iść, tak? Więc gdzieś tutaj to karta mm, handlu na przykład, mówi o jakiejś spedycji, transporcie, handlu zagranicznym, może o jakimś, mówiłam, wyjazdach, może biznesowych, żeby coś pozałatwiać handlowo. W każdym bądź razie może mówić również o jakimś kształceniu się w jakimś tam kierunku, tak? Więc też podążaniu y, jakąś ścieżką, ale tą, gdzie widzimy, że będą jakieś efekty lub są już te efekty. Zazwyczaj trójka buław mówi już o jakichś efektach, że coś już się zadziało, coś już się wydarzyło i my chcemy w to iść dalej. Przyglądamy się tym naszym efektom, tym naszym działaniom, które do tej pory poczyniliśmy i jesteśmy z nich bardzo zadowoleni i to nas napędza do kolejnych działań, do tego, że chcemy iść w coś, więc tutaj bardzo fajnie. I tak jak mówiłam, jakieś podróże, spotkania tego dnia również. Do usłyszenia. Cześć! Cześć wodniki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na czwartek, pierwszego sierpnia. Co się wydarzy w czwartek? Sprawdźmy. Głupiec. Głupiec to początki, to nowi ludzie, nowe sprawy, otwarcie się na coś zupełnie nowego, to taki nowy cykl. Zaczynamy od zera, zaczynamy od czegoś nowego, zaczynamy na przykład w ogóle iść w innym kierunku, zaczynamy się interesować czymś, czym wcześniej się nie interesowaliśmy. To nie jest jakaś kontynuacja czegoś, tylko początek czegoś. Więc nowych ludzi możemy spotkać tego dnia, możemy mieć na przykład, możemy być w miejscach, w których nigdy wcześniej nie byliśmy, możemy na przykład dostać jakąś informację, wiadomość, możemy chcieć pójść w ogóle w jakimś w ogóle nowym, nowym kierunku dla siebie, może nowa praca się tu pojawia, więc jakaś może rozmowa kwalifikacyjna dla kogoś.
Tak jak mówiłam, nowi ludzie, może ktoś idzie pierwszy dzień w pracy na przykład, też tak może być. Możliwe, że zaczynacie w ogóle, tak jak powiedziałam, coś zupełnie nowego. Ale karta głupca może oznaczać ciążę. Może również oznaczać y, jakąś podróż. Y, gdzieś może chcecie się udać lub się udajecie. To może być spontaniczne, więc gdzieś to może po prostu być takie impulsywne pewne rzeczy. Przychodzić Wam może tak nagle pewna rzecz i nawet nie będziecie się nad tym zastanawiać, tylko po prostu będziecie w to chcieli iść. Będziecie czuć, że chcecie. Więc to jest raczej takie, no, takie może nie tyle nagłe zdarzenia, ale impulsywne trochę, e, trochę działania. Więc tutaj też właśnie w czwartek możecie podejmować się takich kroków. E, do usłyszenia. Cześć. Cześć rybki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na czwartek pierwszego sierpnia. Zobaczmy, co się tutaj może wydarzyć. O, karta głupca, tak samo jak wodniki. E, początki, czyli rozpoczęcie czegoś nowego, nowego cyklu, nowego kierunku działania, nowej pracy, poznawania nowych ludzi, nowych znajomości, nowe relacje, e, jakieś nowe informacje mogą do Was napłynąć. Ktoś z Was może tego dnia pomyśleć o ciąży albo zajść w ciążę. Ktoś może urodzić, może dowiecie się, że rodzina się powiększyła, tak, tego dnia lub się powiększy. Więc tu jakieś takie nowe informacje. A może być tak, że gdzieś się będziecie wybierać, jakaś podróż gdzieś, gdzie nie planowaliście, gdzieś, gdzie no jest takie spontaniczne raczej zachowanie, takie może impulsywne, tak, po prostu nagle taki impuls, chcecie, nie wiem, gdzieś się z kimś spotkać i, i po prostu jedziecie. Więc gdzieś tutaj takie właśnie mm, kwestie, ale mm, głupiec to tak jak powiedziałam, otwarcie się na coś nowego, na coś, czego wcześniej nie robiliście. Być może ktoś pomyśli o jakimś kształceniu, o jakimś kierunku, w którym chce podążać, a wcześniej o tym w ogóle nie myślał. Więc gdzieś tutaj rozpoczęcie czegoś nowego, może w końcu ktoś z Was coś zaczyna na przykład, tak? Mm, jakaś rozmowa kwalifikacyjna, praca, jakiś projekt, nad którym wcześniej nie pracował. Więc gdzieś tutaj właśnie jakieś takie mogą być e, sytuacje e, nowe, otwarcie się na coś nowego. Pozdrawiam, cześć.